Drodzy, już mamy założony zestawik wyciągania. Ciężko mi tu chyba będzie wam pokazać, ale może się uda. Światło jest do dupy, ale już wam mówię, czym jest rzecz. Może złapię ostrość. Może, może. No, złap, złap. Spójrzcie, to już jest kurczę blade. Może mi się uda tak. Spójrzcie tutaj. Tutaj gdzie wkładam wkrętak, to już jest to, co nam odeszło, czyli już odeszło nam parę milimetrów tulejka. I jak to jest robione? Ano jest tak robione, że z jednej strony to jest wszystko na łożyskach specjalnych, podkładki są na łożyskach, żeby były jak najmniejsze opory. Tak jak powiedziałem, zobaczcie, to jest specyficzna tulejka, bo ona nie jest pełna, ona jest tutaj taka podcięta, byśmy mogli zobaczyć też raz, że mało miejsca, bo jest wycięcie i żebyśmy sobie mogli zobaczyć, jak ona nam wychodzi, to jest raz. To jest z tej strony, tak jest z tej strony, widzicie? Praktycznie ona już nam ładnie tutaj wchodzi. Ja używam, to jest tam 22, czyli zakładam sobie 22, żeby była duża dźwignia. Klucz mam dość długi, bo to jest długa 22. Także jak widać z tej. Tutaj mam na grzechotce z możliwością wysunięcia ramienia, żeby też było lżej i łatwiej. I naprzemiennie ściągamy to raz tą, raz tą i nam wszystko ładnie wychodzi. Ja jeszcze pokażę później, to jak już wyjdzie, jaki to ma, jak to wygląda. Trochę to słabo widać technicznie, ale mówię, nie jestem w stanie, nie ma żadnego statywu, żeby to pokazać. Ale uwierzcie mi, że tym ściągaczem idzie jak masełko. Naprawdę, bez żadnego oporu, bez niczego.